Do montażu komputera potrzebujemy płytę główną, procesor, zestaw chłodzący, pamięci, kartę graficzną, dysk twardy, stację dyskietek, obudowę. Aby dostać się do wnętrza obudowy, musimy odkręcić i zdjąć boczny panel. Do montażu komputera obudowę najwygodniej jest położyć na boku. Przy instalacji procesora należy zwrócić uwagę na oznaczenie znajdujące się w jego narożniku. Odpowiada ono podobnemu oznaczeniu na podstawce procesora. Po włożeniu procesora zamykamy gniazdo. Przystępujemy do montażu zestawu chłodzącego. Usuwamy z niego opakowanie ochronne. Spód radiatora pokryty jest specjalną warstwą termoprzewodzącą, która znajdzie się bezpośrednio nad rdzeniem procesora. Sama instalacja zestawu chłodzącego różni się w zależności od producenta.
Gites.
Zawsze jednak przysparza ona mniejszych bądź większych kłopotów i często wymaga użycia sporej siły. Pamięci montujemy w gniazdach zaopatrzonych w specjalne zatrzaski. Jeśli dysponujemy dwoma lub trzema modułami, montujemy je w kolejno ponumerowanych gniazdach. Przed samą instalacją płyty głównej należy przykręcić wszystkie śrubki dystansowe. Aby solidnie przymocować płytę główną do obudowy, należy wykorzystać i dokręcić wszystkie śrubki. W większości nowych płyt głównych kartę graficzną montujemy w gnieździe PCI Express. Robimy to jednak po zamontowaniu płyty głównej w obudowie.
Dysk twardy ATA podpinamy do płyty głównej za pomocą 80-żyłowego kabla IDE. Należy przy tym zwrócić uwagę na wypustkę na jego wtyczce. Drugi koniec wpinamy w płytę główną. Zazwyczaj kolor wtyczki odpowiada kolorowi gniazda. Pamiętajmy jednak, aby dysk podłączyć do gniazda opisanego na płycie jako IDE1. Do podpięcia dysku Serial ATA wykorzystujemy inny rodzaj kabla. Jest on zdecydowanie wygodniejszy i zajmuje mniej miejsca w obudowie. Drugi koniec kabla wpinamy do gniazda SATA na płycie głównej. W przypadku dysków Serial ATA inaczej wygląda także podpięcie zasilania. Przed instalacją napędu optycznego najpierw usuwamy zaślepkę z przedniego panelu obudowy. Po wsunięciu napędu starannie przykręcamy go do obudowy. Analogicznie jak w przypadku dysku twardego montujemy drugą taśmę IDE do gniazda IDE2 na płycie głównej, a następnie podłączamy kabel zasilania. Podpięcie stacji dyskietek jest bardzo podobne do podpinania dysku twardego. Musimy jednak zwrócić uwagę na prawidłowe podpięcie zasilania i taśmy. Pamiętaj, by podczas podpinania zasilania do płyty głównej zasilacz był odłączony od prądu. Podłączenie kabelków odpowiedzialnych za działanie przycisku Power, Reset oraz za sygnalizację pracy komputera i dysku twardego wymaga trochę poświęcenia. W tym miejscu bardzo pomocna okaże się instrukcja obsługi. Gdy już wszystko podłączymy, czeka nas największy sprawdzian. Wciskamy przycisk Power i komputer powinien wystartować. Wiatraczki będą się kręcić, a z głośniczka dobiegnie krótki dźwięk informujący, że wszystko jest w porządku. Zamykamy i zakręcamy obudowę.
A następnie podpinamy ekran monitora, klawiaturę, myszkę i na końcu zasilanie. Ponownie uruchamiamy komputer. By dostać się do BIOSu, podczas uruchamiania komputera musimy na klawiaturze przycisnąć klawisz Delete. W BIOSie ustawiamy urządzenie, z którego komputer rozpocznie ładowanie systemu operacyjnego. Jeżeli chcemy skorzystać z karty dźwiękowej zintegrowanej z płytą główną, upewnijmy się, że w BIOSie jest ona włączona. W BIOSie znajdziemy też opcje umożliwiające przetaktowanie procesora, pamięci i szyny systemowej FSB. Początkującym użytkownikom odradzamy jednak podkręcanie.